Zapraszamy Państwa do lektury reportażu pod tytułem Podziemie autorstwa Haruki Murakami. Jest to opowieść świadków, ofiar zamachu terrorystycznego, który został dokonany w metrze w Tokio 20 marca 1995 roku przez sektę o nazwie OMU. Jest to bardzo gruba książka, tak jak widać, ponieważ udało się zebrać opowieści, doświadczeń kilkudziesięciu osób, które miały szczęście przeżyć zamachy, w których zginęło 12 osób i ponad 5000 osób zostało poszkodowanych. Zamachy te zostały dokonane przez rozpylenie gazu w wagonach metra w Tokio przez właśnie członków sekty OMU. Był to gaz sarin, który uszkadza drogi oddechowe i wzrok. Ofiary, które miały szczęście przeżyć te zamachy, przez wiele lat później zmagały się z rozmaitymi powikłaniami właśnie tego zatrucia i nasze szczęście polega na tym, że mogliśmy wysłuchać ich opowieści. Nie tylko pasażerowie i pracownicy metra składają tu swoje zeznania, ale również, co jest zaskakujące, członkowie sekty, która właśnie dokonała tych zamachów. Dlatego mamy też ujęcie tych wydarzeń w różnych perspektywach. Opowieści tych osób są bardzo zróżnicowane. Są to ludzie, którzy po prostu tego dnia szli do pracy i właśnie metro jest częścią ich transportu codziennego, pozwalającego im się dostać do ich miejsc zatrudnienia. Ale także te opowieści to są opowieści członków sekty, którzy nie brali udziału w zamachach, a nawet nie wiedzieli, że takie właśnie wydarzenia były planowane. Dlatego ta podróż, w którą zabiera nas ten reportaż, jest bardzo wielowymiarowa. Możemy się spotkać nie tylko z ludźmi, którzy przeżyli bardzo traumatyczne chwile w czasie zamachów, ale także z ludźmi, którzy wstąpili do sekty i mówili, dlaczego to zrobili, jakie były ich potrzeby, jakie były ich dążenia. I bardzo zaskakujące w tych zeznaniach jest to, że wielu członków sekty nie miało właśnie żadnej orientacji w tym, że w wyższych stopniach wtajemniczenia właśnie w tej sekcie dokonuje się nawet takich właśnie no, morderczych, zbrodniczych akcji. Jest to bardzo interesująca książka. Polecamy ją Państwu do refleksji, do zastanowienia się nad istotą społeczeństwa, które musi radzić sobie z taką traumą. Jest to bardzo interesujące doświadczenie. Polecamy tą książkę, oczywiście do wypożyczenia w Bibliotece Politechniki Lubelskiej.